Siema, z tej strony Kari lub Karim, jak wy wolicie. Dzisiaj jest trzeci odcinek z mrówek. Tutaj zrobiłem sobie inne ozdoby, tutaj mamy pusto i wpuściłem czerwone mrówki. Czekajcie, ich się obraz wyostrzy. No i jak tu widać, mrówka jakoś się nie chce wyjść, ale jej pomożemy pensetą. I napiszcie w komentarzach, jak wolicie, aby no, miał ksywę. O, no zaczęły wychodzić. A jeżeli widzicie, że tu jest gąbka, to jakby nie piszcie o niej w komentarzach, bo tą zakrętkę zgubiłem. Wychodzą? No jak widać, czerwone mrówki wychodzą i właśnie teraz, w maju, w kwietniu, młode rójki czerwonych mrówek mają wyloty. Więc bądźcie gotowi, jak je widzicie. Czyli aby je złapać. Już jedna mrówka idzie na zwiady, to możemy ściągnąć. Przyjrzyjmy się jej. Może nie jakiś rozmazany obraz, to się nic nie przejmujcie, po prostu widzimy czerwoną mrówkę. I wiecie co, nagram tego filmu drugą część, jak zaczną wychodzić, bo mogą wychodzić strasznie długo. Więc teraz dzięki za oglądanie i obejrzyjcie jeszcze no, następny odcinek. To się, bo teraz nie chce mi się jakby robić cięcia, bo nie chce mi się tak długo czekać. Więc